Dzisiaj skupiamy się na drugiej zakładce panelu po prawej, czyli Prototype. O tym, co tu jest, jak nie mamy nic zaznaczone, mówiłem w pierwszym odcinku, więc zachęcam sobie go odświeżyć, jeśli nie pamiętacie. A do prototypowania potrzebujemy jakiegoś projektu i tak się składa, że coś sobie tutaj już przygotowałem. Prototypowanie to inaczej tworzenie interakcji pomiędzy obiektami. Możemy działać na dwóch płaszczyznach. Pomiędzy ekranami, czyli frame'ami, na przykład między tym, a tym, a tym, oraz pomiędzy komponentami, które de facto też są frame'ami, ale działa to odrobinkę inaczej. Interakcje u podstaw dzielimy na dwie części. Trigger, czyli coś, co ją odpala, oraz cel, czyli to, co się dzieje, bądź się pokazuje, albo pokazuje się po tym, jak się już coś zadziało. Moi drodzy, teraz skasuję wszystkie interakcje, które tutaj się pojawiają, czyli te strzałki, i pokażę wam od początku, jak się tym zająć i jak się do tego zabrać. Zaczynamy wybierając obiekt i przeciągając kółka, które się pojawia tutaj na krawędzi, do frame'a, który chcemy, żeby się wyświetlał po interakcji z tym obiektem. Co może odpalać interakcję? No klasyczne kliknięcie czy tapnięcie w przypadku ekranu dotykowego w obiekt, najechanie na niego myszą, przeciągnięcie przez niego albo przytrzymanie w ogóle wciśniętego tego obiektu poprzez wciśnięcie klawisza myszy i trzymanie go, wciśnięcie jakiegoś przycisku na klawiaturze albo na gamepadzie, jeśli mamy taki podłączony. Możemy też tutaj zdefiniować jeszcze parę innych przypadków, ale nie będę się teraz nad tym wszystkim rozwodzić. Możemy też ustawić czas, po którym coś wydarzy się automatycznie. Byłoby fajnie, gdybyś kliknął bądź kliknęła teraz łapę w górę i nie zapomnij o subskrypcji, żeby nie ominąć moich następnych filmów. No dobra, a co w ogóle możemy zrobić? Co może się stać? Możemy przejść do innego ekranu i to może być zupełnie inna strona, tak jak w tym przypadku, zupełnie inny ekran, albo ta sama, co ta pierwsza, z inaczej ustawionymi elementami, bo tak naprawdę jak sobie spojrzymy tutaj i przesuniemy parę tych rzeczy, to zobaczymy, że to są te same elementy i to jest de facto ta sama strona, tylko inaczej rozłożona. Więc możemy ustawić animację tych elementów, które się na przykład przesuną po kliknięciu. Mamy też menu, w którym możemy wybrać kilka różnych rodzajów animacji, ale najciekawszą zdecydowanie jest Smart Animate, ponieważ bierze ona obiekty o tej samej nazwie i to jest ważne, że musi być to ta sama nazwa i płynnie animuje przejście pomiędzy ich ustawieniami, właściwościami. To może być na przykład ich pozycja, rozmiar, kolor, kształt i tak dalej. Zauważcie proszę, że tutaj na tym ekranie iPhone 8.1 mam obiekt placeholder 04 i tutaj ten, który jest rozciągnięty, dużo większy, to też jest placeholder 04. To sprawia, że Smart Animate będzie animowało właściwości, które zmieniają się pomiędzy tymi dwoma stanami tak naprawdę. Jak najeżdżam myszką tutaj na ten obiekt w tym miejscu, to podświetla się on na niebiesko w ramce po prawej stronie. Zauważcie, że to samo dzieje się, jak najadę tutaj, podświetla się ten na niebiesko. Tak jak mówiłem, rodzajów animacji jest tutaj kilka, mogą się one przepychać, przesuwać i tak dalej, ale Smart Animate jest zdecydowanie tym, który będzie najczęściej używany. Dobrze, dodajmy sobie jeszcze jakieś interakcje, żeby można było sobie gęściej poklikać po tym prototypie, a więc mamy już dodaną interakcję pomiędzy tym kaflem oraz tym ekranem iPhone 8 2. Fajnie byłoby sprawić, że tapnięcie w to z powrotem zabierze nas do zwiniętego pierwszego, pierwotnego ekranu, więc klikam sobie tutaj i przeciągam, uwaga, ale nie z powrotem tu, znaczy się to też zadziała, ale pojawiła mi się tutaj taka strzałka z podpisem back i jeśli ja to zrobię i przeciągnę naszą interakcję do tego, to pozwoli mi to wrócić do poprzedniego ekranu, jakikolwiek by on nie był. Polecam używać tej opcji. Kolejną interakcją, którą chciałbym sobie dodać, będzie interakcja, która będzie pozwalała nam się nawigować za pomocą dolnego paska. Chcę, żeby kliknięcie w Home zawsze kierowało nas tutaj do naszego głównego ekranu, czyli naszego ekranu domowego i chciałbym, żeby profil kierował nas do ekranu profilu. Teraz mamy instancję tego komponentu na każdym z ekranów, to znaczy, że dokładnie te interakcje będą występowały wszędzie tam, gdzie jest dodana instancja. Jak sobie klikniemy teraz na tę grupę tutaj, no to widzimy, że Home od razu nas kieruje do tego samego ekranu, co jest oczywiście naturalne, ponieważ jest to instancja tego komponentu. To samo dzieje się w tym przypadku i widzimy, że profile nas kieruje do tego i to samo zresztą dzieje się właśnie na tym ekranie poprzednim również, ponieważ profile kieruje nas do ekranu profilu, a profile ma to samo i w momencie, kiedy klikniemy Home, to wracamy do domu. Tak więc mamy już dodane kilka interakcji, a nasz prototyp oczywiście testujemy, klikając przycisk Play na górnym pasku. Teraz musimy poczekać chwilę, aż się załaduje, ponieważ to nie są łatwe rzeczy, ale mamy już to, co chcieliśmy. Szybki test, co się dzieje? Klikam sobie w nasz kafelek, rozwija się on, ładnie się animuje i pojawia się tekst. Klikam jeszcze raz i się zwija. Chcę przejść na profil? Nie ma problemu. Widzimy, że tutaj następuje takie proste przejście, po prostu elementy przenikają przez siebie. Klikam Home, dzieje się to znowu. Co mogę z tym zrobić? Wracam na ekran edycji i patrzę, czy mogę sobie tutaj zmienić na przykład to na slide in. Zobaczymy, co się wydarzy. Na dole mamy od razu propozycję tego, jak to będzie wyglądać. W zasadzie to przykład.
I teraz możemy sobie zobaczyć, że możemy zrobić tutaj na przykład wyjazd od dołu. Będzie to dosyć ciekawe, ale czy fajne? Nie wiem, zobaczymy. Dobra, teraz teścik, klikam i wyjeżdża to w ten sposób. Czy to jest lepsze rozwiązanie? Nie powiedziałbym, ale warto wiedzieć, że taka możliwość istnieje i na przykład gdybyśmy chcieli zrobić animację wyjazdu takiej karty z dołu, to już byłoby coś, co chciałbym sobie zastosować na pewno i fajnie, że Figma nam to umożliwia. Teraz jeszcze szybki protip co do obsługi prototypów. Jeśli chcemy wrócić do początku naszego prototypu, tam gdzie się zaczyna, uderzamy w klawisz R na klawiaturze i w tym momencie wracamy do jego początku, niezależnie od tego, gdzie się obecnie znajdujemy. Tutaj cyk, R, wciskam sobie to R, pyk, jest początek. Kumasz, o co chodzi. Dobra, nie będę ci pokazywać każdej możliwej interakcji, po prostu spróbuj sobie coś zrobić, poklikać, jak czegoś nie kumasz, pisz komentarz, zapraszam, postaram się odpowiedzieć. Teraz jeszcze jeden protip. Jeśli chcesz, żeby coś automatycznie się odpaliło, żeby jakaś animacja bądź przejście wykonało się automatycznie, no to musisz ustawiać coś takiego, klikając na nadrzędny frame. Nadrzędny frame, najbardziej nadrzędny frame to jest właśnie ten, który wisi tutaj na samym brzegu listy warstw, czyli w tym przypadku to jest jeden nadrzędny frame, to jest drugi i trzeci. Nie możemy wybrać sobie jakiegoś frame'a, który jest w środku, żeby wybrać interakcję after delay. To musi być na przykład to. Więc teraz zrobimy sobie automatyczne przejście z frame'a iPhone 8.2 do iPhone 8.3. Żeby to zrobić, muszę wziąć sobie, dodać kolejną interakcję, która będzie wychodziła stąd do na przykład właśnie tego ekranu profile. I teraz co muszę wybrać tutaj? Muszę wybrać after delay, czyli musi minąć ileś tam czasu. W tym przypadku chciałbym, żeby to było 400 milisekund i chciałbym, żeby wyjechało to z lewej, przepraszam, z prawej do lewej strony. Klikam sobie na prototyp i w tym momencie po tym jak rozwinę, to powinno się automatycznie tak, bez klikania przesunąć po prostu do następnego ekranu. Oczywiście to, co wam tutaj pokazałem, nie ma żadnego sensu, absolutnie, ale chcę, żebyście tylko zrozumieli zasadę działania. Warto wspomnieć też o interaktywnych komponentach i nie oszukujmy się. Najczęściej używamy ich do pokazywania, jak coś będzie wyglądało, jak najedziemy na to myszą, ale że tutaj mamy designy na iPhone'a, no to nie mamy za bardzo myszy i najeżdżania na te rzeczy. Mam fajny tutorial, który pokazuje ten temat bardzo szczegółowo. Wyświetli się tutaj gdzieś na górze, więc sprawdźcie sobie potem, ale pokażę wam też szybko, jak można to zastosować tutaj. Oczywiście będzie to przykład bez sensu, ale pokażę wam zasadę działania. Daję sobie wariant tego tutaj elementu i teraz jeśli ja najadę na niego myszą, to chcę, żeby z białego zmienił się na taki odrobinkę szary.
Więc teraz jak już mam zmieniony kolor, mam drugi wariant, to przechodzę do zakładki Prototype oczywiście i w tym momencie chcę, żeby tutaj została dodana interakcja. Mogę to zrobić z panelu po prawej stronie, jeśli nie chcę szukać tutaj motywu do przeciągania, chociaż mogę też zrobić to tak, albo mogę po prostu kliknąć w tego plusa tutaj. I teraz chcę, żeby interakcja przebiegała, żeby triggerem było while hovering, czyli wtedy, kiedy najeżdżam kursorem myszy. Chcę, żeby było to change to, czyli żeby ten komponent zmienił się, a w zasadzie żeby wariant zmienił się na wariant drugi i chciałbym, żeby to było Smart Animate, powiedzmy, nie? Będzie się to płynnie wtedy zmieniało z koloru w kolor. W tym momencie, kiedy ja odpalę sobie prototyp, co zrobię teraz? Kiedy najadę na dolną nawigację, ona będzie, tak jak widzicie, zmieniała się na lekko szarą. Oczywiście przykład ponownie, tak jak mówię, nie ma sensu, ale zasada działania jest jaka jest i jest ona sprawna. Jeszcze raz zapraszam do tego tutoriala, który wam pokazywałem przed chwilą. Tam jest to pokazane na przykładzie sensownym. Jeśli chcemy edytować interakcję, to możemy kliknąć na strzałkę, która się pojawia, albo wybrać obiekt, który nas interesuje, który ma już jakieś strzałki wychodzące z siebie i wtedy widzimy pozycję po prawej stronie na panelu, na zakładce Prototype. Wtedy mamy tutaj interakcję, jak w nią kliknę, mogę ją edytować. Tutaj oczywiście możemy też kasować interakcję, klikając minus po prawej stronie od takiej interakcji. Jeden obiekt może mieć zdefiniowane wiele różnych interakcji, możemy je dodawać za pomocą tego plusa tutaj. Więc jedna rzecz może dziać się, kiedy najedziemy myszą na dany obiekt, a druga rzecz może się dziać, kiedy na przykład na niego klikniemy. Więc tak jak wam pokazywałem, możemy zmienić stan jednego elementu, kiedy na coś na niego najedziemy i wtedy jak sobie tapniemy na niego, czyli klikniemy, to wydarzy się rzecz inna. Czasami się zdarza tak, że te interakcje mogą konfliktować ze sobą, natomiast pojawiają się wtedy właśnie takie ostrzeżenia. Trzeba to brać pod uwagę i czytać po angielsku, co jest nie tak. Wtedy będzie wszystko jasne. Pamiętaj, że interakcje wyświetlają się wyłącznie wtedy, kiedy jesteśmy na zakładce Prototype, więc to nie jest tak, że jeśli nie widzimy tego od razu, to znaczy, że projekt nie ma żadnych interakcji. Widzimy je wszystkie tylko wtedy, gdy nie mamy niczego zaznaczonego. Wtedy widzimy całe to spaghetti, które się tutaj dzieje. Ale jeśli wybiorę sobie jakiegoś frame'a, to widzę już interakcje, które dzieją się tylko w obrębie tego frame'a. Jeśli chcę jeszcze bardziej zawężyć, powiedzmy, to spaghetti, które się pojawia, to mogę kliknąć na dany obiekt, wtedy widzę tylko interakcje, które przebiegają w zakresie tego obiektu. Dobra, na razie to tyle. Wystarczy. Zrób jakiś prototyp, jakikolwiek, naprawdę, może być prosty, ważne, żeby zastosować tę wiedzę, którą właśnie zdobyłeś albo zdobyłaś. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zapraszam cię na Discorda. Tam jest masa osób, które prawdopodobnie szybko odpowiedzą na twoje zagwozdki, być może będę to nawet ja. To był ostatni odcinek Figmy od zera, dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci i jestem dumny, że bierzesz tego byka za rogi. Mam nadzieję, że będą to rogi obfitości.
Jestem pod wielkim wrażeniem, że tutaj dotarłeś bądź dotarłaś. Pamiętaj, że możesz wrócić do poprzednich odcinków, albo jeśli widzisz to pierwszy raz, to polecam całą playlistę, jest naprawdę spoko, tak mówią inni ludzie. Trzymaj się cieplutko, ja trzymam kciuki, no i co? Buziaki.